Na Estadio El Madrigal niepokonany w tym sezonie zespół Villarreal podejmował Atletico, dla którego był to ostatni mecz z cyklu tak zwanego Everest, czyli pojedynków z najmocniejszymi zespołami La Liga. Trzy porażki, teraz walka o to, by uratować twarz i liczyć się jeszcze w walce o czołowe lokaty w tym sezonie. Już w pierwszej minucie podopieczni Javiego Aguirre objęli prowadzenie. Akcja, po której gola zdobywa niezawodny w ostatnich meczach Simao Sabrosa. Bramka przed tygodniem w spotkaniu z Realem. Ten gol niewiele dał, ale już bramka w meczu z Liverpoolem dała jeden cenny punkt i być może uratowała głowę Javiera Aguirre. Tutaj w 21 minucie było już 2-0 dla zawodników ze Estadio Vicente Calderon. Simao Sabrosa asystował przy golu Diego Forlana. To było trzecie trafienie Urugwajczyka. Przypomnijmy, że w ostatnich tygodniach ten zawodnik zmagał się z problemami zdrowotnymi. Po świetnym początku musiał pauzować. Wrócił jednak i ostatnio prezentuje bardzo dobrą dyspozycję. Oto 37 minuta spotkania i za drugi faul otrzymuje drugą żółtą i w konsekwencji czerwoną kartkę Ever Banega. Sfaulował Joana Capdeville. Od tej minuty Atletico gra w dziesiątkę, ale do końca pierwszej połowy dowozi prowadzenie 2-0. W zespole Atletico z powodu kontuzji nie zagrali Gregory Coupet, a także Ujfalusi i Pablo. Za kartki pauzował zaś Perea. Tymczasem 47 minuta, uderzenie z dystansu Marcosa Senny i niespodziewanie fatalnie między słupkami. W tej sytuacji prezentuje się bramkarz Leo Franco, zastępujący Gregory'ego Coupet, wypuszcza piłkę z rąk. Pierwsze kontaktowe trafienie zawodników Manuela Pellegriniego, a 4 minuty później był już na Estadio El Madrigal remis. Akcję lewym skrzydłem rozprowadził Giuseppe Rossi, zagrał do Joseby Llorente, a były zawodnik Realu Valladolid strzelił swojego czwartego gola. Przypomnijmy, że w tygodniu poprzedzającym to spotkanie zdobył 3 gole w meczu Ligi Mistrzów przeciwko duńskiemu Aalborgowi. Wtedy drużyna Manuela Pellegriniego wygrała 6-3. Tymczasem 57 minuta i Atletico jest w niezwykle trudnej sytuacji. Gra w dziesiątkę i przegrywa 3-2. Dośrodkowanie Bruno w pole karne, zgranie Piresa i drugie trafienie w tym sezonie stopera Gonzalo. Kolejne minuty spotkania i defensywa Atletico, w której występował młodziutki Dominguez, rozsypała się zupełnie. 67 minuta meczu i Giuseppe Rossi zdobywa swojego drugiego gola w tym sezonie, pierwszego na wagę 3 punktów. Strzelił w wyjazdowym spotkaniu ze Sportingiem Gijon, podającym i zarazem oczywiście asystentem w tej bramce Santiago Cazorla, ale o dziwo grające w osłabieniu Atletico w końcówce zabrało się do dramatycznego odrabiania strat. 83 minuta, Forlan zagrywa piłkę do Simao Sabrosy, ten w indywidualnym rajdzie radzi sobie z bramkarzem Villarreal Diego Lopezem, mimo że jeszcze próbował przeszkodzić mu Cani. Po raz trzeci W tym sezonie wpisuje się na listę strzelców, to oczywiście drugie trafienie Simão Sabrosy w tym konkretnym meczu. I wreszcie 86. minuta, dośrodkowanie Portugalczyka w polu karnym wyskakuje rezerwowy Raúl García i ratuje drużynie z Estadio Vicente Calderón jeden punkt. Niesamowite spotkanie na Estadio El Madrigal, Villarreal Atletico 4-4.